Cześć, jesteśmy w Poznaniu, jesteśmy na marszu przeciwko ACTA, ee, zatytułowanym Wuchta wiary przeciwko ACTA. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. Dzięki.
Przeciwnicy wprowadzenia ACTA spotkali się w Poznaniu po raz czwarty, aby jeszcze bardziej wymyślnymi hasłami manifestować swoją ignorancję dla bezpieczeństwa w sieci. Początek zgromadzenia był dość niemrawy i ekipa Freaky Leaks zaczęła się martwić, czy tego dnia nie usłyszy swoich ulubionych kibicowskich haseł. Stało się jednak inaczej. Przed Urzędem Wojewódzkim zebrało się w sumie około trzystu osób.
Wuchta wiary przeciw ACTA! Wuchta wiary przeciw ACTA! Wuchta wiary przeciw ACTA!
Warto zauważyć, że niektórzy z uczestników marszu nie wiedzieli, w jakiej akcji biorą udział, co zarejestrowała nasza kamera. Pod wątpliwość moglibyśmy poddać również świadomość skandujących hasła śmierć Bismarckowi, zabić hydry, czy nasze ulubione raz sierpem, raz młotem.
Kto będzie ściągał pornole?
Widać było, że policjanci pilnujący porządku na manifestacji byli w doskonałej formie, nie dali się zaskoczyć ani sprowokować bojownikom o wolność uciśnionego internetu. Warto również wspomnieć, że policjanci byli wyposażeni w broń gładkolufową i armatkę wodną. Poza tym demonstrację obstawiał również oddział policji konnej oraz oddział wyposażony w miotacz gazu łzawiącego.
Donald frajerze, jesteś na kamerze.
Przed siedzibą P O demonstranci rzucali petardy dymne i palili kukłę ośmiornicy. Potem rozeszli się do domów. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych materiałów.